Cześć, ja jestem Daniel i dzisiaj będę mówić o odrzuceniu, o tym, jak sami, wbrew pozorom, inicjujemy to odrzucenie, pomimo tego, że chcemy, żeby interakcja szła do przodu, chcemy, żeby coś wyszło z daną kobietą, to sami inicjujemy odrzucenie. Jak to działa? Działa to w ten sposób, że przykładowo mamy Tindera i na Tinderze piszesz jakiś tam swój otwieracz, który wysyłasz do wszystkich lasek. Wysyłasz to do jakiejś laski i ona ci zamiast odpowiedzieć tak jak większość lasek, zamiast odpowiedzieć ci w neutralny sposób, pozytywny, cokolwiek, to ona ci odpisuje na przykład cry emoji, tą taką emotkę, co się śmieje i płacze. No i co się teraz dzieje? Dzieje się to, że jest to pole do popisu dla twojego mindsetu. Bardzo łatwo możesz zobaczyć, jakie masz przekonania na temat twoich interakcji z kobietami. Mianowicie, jeżeli dzieje się taka sytuacja, to w twojej głowie pojawia się historia, pojawia się interpretacja tego zjawiska. Jeżeli ona wysyła tylko tą emotkę, to co to znaczy? Zaczynasz myśleć, zaczynasz to interpretować. Zaczynasz myśleć za nią, a to jest bardzo chujowe. Nie chcesz myśleć, co myśli osoba, której nawet nie znasz, bo prawdopodobnie będziesz się mylić. I zamiast tego wolisz myśleć, wolisz interpretować tą sytuację w taki sposób, żeby to było dla ciebie korzystne. Czyli za każdym razem, jeżeli nie wiesz, jak coś zinterpretować, zinterpretuj to na swoją korzyść. W każdym praktycznie filmie mówię, że trzeba być trochę szaleńcem, trzeba być trochę odklejeńcem. To po prostu pomaga. Dlatego osoby narcystyczne na przykład mają takie rezultaty w swoim życiu, jeżeli chodzi o sprzedaż, jeżeli chodzi o interakcje z kobietami, bo oni często wypierają to, że może być coś z nimi nie tak, że ktoś ich może nie lubić, że coś tam. Oni przekłamują w swojej głowie rzeczywistość i często wychodzi to im na dobre. W tym przykładzie tego, że laska ci odpowiedziała emotką, możesz opowiadać sobie historię, że jest niezainteresowana. Możesz opowiadać sobie historię, że masz za małą wartość dla niej i po prostu ma w ciebie wyjebane i dlatego ci odpowiedziała emotką. W każdej z tych historii jest twoje ego. I masz tego typu interpretację tylko dlatego, że to ego zostało w jakiś sposób dotknięte, zostało w jakiś sposób naruszone. I teraz tak, laska odpowiada ci emotką. Co możesz zrobić w tym przypadku? Możesz pomyśleć sobie, że po prostu jest takim typem laski, że nie wie na przykład co odpisać i jest zawstydzona i dlatego ci tak napisała.
Zinterpretuj to na swoją korzyść i jeżeli to zrobisz, to może ci się wydawać głupie, to może ci się wydawać totalnie bez sensu, ale jeżeli to zrobisz, to otwierają się przed tobą drzwi do kontynuowania tej interakcji. To znaczy, laska ci odpowiada emotką, a ty piszesz na przykład coś w stylu: wiedziałem, że cię onieśmielę, wiedziałem, że będziesz zbyt zawstydzona, żeby złożyć zdanie. I ta taka zadziorna emotka, cokolwiek, nie? I kontynuujesz interakcję. I teraz tak, jakie mogły być takie faktyczne realia, dlaczego ta laska ci tak odpisała? No, najczęściej dlatego, że masz za małą wartość dla niej. I jak się buduje wartość? No, po pierwsze profilem. Mówimy cały czas na razie o Tinderze. Po pierwsze profilem, to jest najważ- najważniejsze, bo to jest jedyne, co nam pokazujesz. A po drugie, kontynuacją rozmowy, to znaczy w procesie waszego dialogu powoli budujesz sobie wartość. I w momencie, kiedy ty przechodzisz tą ścianę bullshitu, który dostajesz, no to w czym problem? To właśnie budujesz sobie wartość i ta laska zaczyna coraz bardziej w ciebie inwestować, mimo że na początku była niezainteresowana. Gdzie i tak jest to tylko interpretacja, bo tak jak mówiłem, niekoniecznie musiało być tak, że ona była niezainteresowana. Więc tego typu misinterpretacje, tego typu świadome zarządzanie tym, w jaką wersję rzeczywistości my chcemy wierzyć, po prostu nam pomaga, bo otwiera nam to wiele drzwi, które normalnie z poziomu ego byśmy mieli zamknięte. A i tak zawsze mamy jakieś interpretacje. Każdy, każde jakieś twoje przeżycie to jest jakaś historia, to jest twoja interpretacja. Myślisz coś na dany temat, myślisz, że coś jest takie, coś jest takie. To są tylko twoje interpretacje. I jeżeli to i tak są interpretacje, skoro to i tak nie są fakty, to co stoi na przeszkodzie, żeby odłączyć się od takiego typowego myślenia, typowego dla naszej kultury, przestać myśleć jak kolektyw, który nie ma rezultatów, jakie ty chcesz mieć, i zacznij po prostu wybierać interpretacje, które ci odpowiadają. Mnie nie interesuje, jak ja wyglądam realnie, jak ja wyglądam, jaką opinię na temat mojego wyglądu mają ludzie. Mnie interesuje, jaką ja mam opinię, bo zobacz, wiadomo, dbam o siebie, staram się w sensownych granicach maksować swój wygląd i Nie mogę tego dalej przeskoczyć. Gdybym był jak wielu gości ze środowiska blackpillowego czy redpillowego, bym sobie jakieś cyferki przyklejał. O, jestem pięć na dziesięć, o, jestem dwa na dziesięć, o, jestem siedem na dziesięć. To co się dzieje? Przypinasz sobie jakąś etykietkę, pozycjonujesz się, bierzesz, bierzesz jakąś wartość w ogóle z dupy i tą samą wartość przyklejasz innym ludziom i automatycznie zamykasz sobie drzwi, bo wierzysz w coś, sam sobie nadałeś jaką, jakieś ograniczenie, wierzysz w to i przestajesz podejmować działanie. Ja jestem jedynym punktem odniesienia, jaki mam. Jeżeli myślisz sobie, że jesteś siedem na, siedem na dziesięć, to przestań myśleć o tym, że w ogóle istnieje jakieś dziesięć. Jesteś siedem na siedem, ok? Jesteś siedem na siedem i chuj. No to jest jedyne, do czego masz dostęp. Nie masz dostępu do genetyki jakichś kurwa czadów z Ameryki. Nie masz dostępu do jakichś atrybutów atrakcyjności, no, których obecnie nie masz. To jest logiczne, co nie? Więc po co w ogóle o tym myśleć, jeżeli to ci nie pomaga? Czy myślenie o tym, że jesteś niewystarczający, pomaga ci? Nie. Więc po co? Wybieraj w to, wybieraj to, w co chcesz wierzyć. Wybieraj to, w jaki sposób patrzysz na rzeczywistość. Jeżeli ja wierzę, że jestem siedem na siedem, w moim świecie jestem dziesięć na dziesięć i chuj mnie to obchodzi, to mam otwarte drzwi, żeby podchodzić do lasek, które w mojej ocenie są dziesięć na dziesięć. Bo czemu mam tego nie zrobić? Skoro ja wierzę, że jestem dziesięć na dziesięć w moim świecie, bo jest to i tak mało obiektywne, nasz poziom atrakcyjności, jednej osobie się podobamy, innej osobie się nie podobamy. Okay? Wiem, że w środowisku blackpillowym są jakieś metryczki, ale mam w to wyjebane, bo problem z tymi ludźmi w blackpillu i tych innych pillach jest taki, że oni bardzo mało działają. Mają bardzo dużo wymówek, ale nie mają wyników. I są sfrustrowani, siedzą przed komputerem, klepią w klawiaturę, jakie to kobiety są złe, jakie to relacje są złe, ale oni żyją w jakimś takim kurwa, jak te takie konie na rynku czasami są z tymi klapkami na oczach, mają jakiś swój model świata, który im nie pomaga, nie kwestionują, nie, nie kwestionują tego modelu, bo oni, oni są racjonalni, oni mają dostęp do badań. <laughs> Ale problem jest taki, że jeżeli badania ci nie pomagają, to chuj z tymi badaniami.
Bo masz jedno życie. I pytanie, czy chcesz wierzyć w jakieś badania, w jakieś statystyki, badania kurwa doktora Oetkera, który zrobił badanie na stu studentach i wyszło, że średnio mają trzy nogi. I kurwa, jaki jest w tym sens? Masz jedno jebane życie, jesteś po prostu jednostką. Jebać statystykę, jebać, jebać jakieś badania, jebać jakieś wszystkie takie rzeczy, które są dookoła tego. Bądź jebanym wariatem. Jesteś dziesięć na dziesięć, zapierdalaj na ulicę i podchodź do dup. Jesteś zajebisty, nie kwestionuj tego. Po prostu bądź jebanym odklejeńcem i zobaczysz, jak zmieni się twoje życie. Bo jeżeli jesteś tak zwanym realistą, bo to jest tylko iluzja, jeżeli jesteś tak zwanym realistą, to zamykasz sobie wiele ścieżek i zamiast być po prostu otwarty, zamiast sprawiać, żeby ta energia płynę, płynęła przez ciebie, to ona nie płynie, bo ty wymyślasz sobie jakieś sztuczne blokady, bo tu jestem niewystarczający, tu jestem niewystarczający, tutaj doktory Kentucky Fried Chicken zrobił badania i wychodzi, że tak się nie da. Kurwa. <laughs> To jest głupie. Nie rób tak. Masz jedno życie. Wiem, że to może być kontrowersyjne, to co mówię, zwłaszcza ten temat badań, bo dzisiaj jest bardzo duży kult podążania za autorytetami naukowymi, jest bardzo duży kult racjonalności, ale to jest tylko wynik naszych czasów. I tak, badania i racjonalność, one się bardzo przydają, żeby zrobić sobie układ scalony i stworzyć telefon, którym teraz nagrywam. To jest zajebiste. Ale jest bardzo chujowe w momencie, kiedy tyczy się to tego, co możesz, a czego nie możesz robić w swoim życiu. Jeżeli jakieś badania naukowe mówią ci, że nie możesz czegoś zrobić, bo X, Y, Z, no to znaczy, że pierdolą, <laughs> bo możesz po prostu wyjść i sprawdzić. I ja bardzo często spotykam się z tym, że jacyś eksperci z tytułem psychologa, z tytułem terapeuty pojawiają się w telewizji i mówią o tym, jakie złe jest środowisko, um, środowisko pua na przykład. Że to w ogóle nie działa, że to nie ma prawa działać, że to jest głupie, nieskuteczne i tak dalej. Gdzie żyję w tym środowisku od wielu, wielu lat i widzę, że tak nie jest. No to mam teraz do wyboru wierzyć autorytetom, którzy mają łatkę, czy wierzyć swojemu doświadczeniu.
No, bardziej przekonuje mnie moje doświadczenie. I jeżeli, jeżeli jesteś osobą, która blokuje się w taki sposób, która blokuje tę swoją ekspresję, bo wierzysz w jakieś rzeczy albo tworzysz sobie negatywne interpretacje, to po prostu przestań to kurwa robić. Patrz na to, gdzie wędrują twoje myśli. Coś się wydarza. Nie ma innej, nie ma na to innej odpowiedzi, innego rozwiązania. Obserwuj swoje myśli. Tu wchodzimy już w temat medytacji, mindfulness. Obserwuj swoje myśli przez cały dzień, jak robisz różne rzeczy. Obserwuj je i patrz, jakie ty interpretacje nadajesz tym zjawiskom. Zrób sobie taki test kamery, że jesteś po prostu kamerą, jesteś obserwatorem i nie oceniasz. Patrzysz po prostu na rzeczy takie, jakie są. I porównujesz tą perspektywę z poprzednią perspektywą, gdzie właśnie oceniałeś i miałeś ten taki swój typo, takie swoje typowe podejście. No to porównaj sobie te dwie perspektywy i zobacz, jak dużo w tym, co ty myślisz na temat świata, na temat w, w, w tym, jak myślisz, że coś jest realistycznym, coś jest stanem faktycznym, ile tam tak naprawdę jest twojej interpretacji. Zobacz, że tak naprawdę to są tylko twoje historie i faktów tam jest może pięć procent. Więc obserwuj to sobie i jeżeli będziesz mieć jakieś przekonanie, że jesteś niewystarczający, bo jesteś siedem na dziesięć, że jesteś niewystarczający, bo, bo chuj wie, no jakiekolwiek negatywne interpretacje na temat y, siebie, na temat świata, zmień to na pozytywne. Bo to jest zajebisty przykład. Zobacz. Czasami pewnie miałeś takie sytuacje w życiu, że byłeś w jakiejś sytuacji i byłeś albo zestresowany, albo smutny, albo zły. Najczęściej, przynajmniej u mnie, to był stres. I to silny stres. Nic się nie zmieniało. Sytuacja dalej była ta sama. Ale coś się zmieniło w mojej perspektywie. Albo z kimś porozmawiałem, albo sam jakoś spojrzałem na sytuację z innej perspektywy i nagle było optymistycznie. Nagle widziałem przyszłość optymistycznie, nagle ten stres schodził. Nagle się już nie bałem. Nie było powodu, żeby się bać. Ale sytuacja w ogóle się nie zmieniła. Zmieniła się tylko moja perspektywa. I ta zmiana perspektywy całkowicie zniosła stres z mojego życia, całkowicie rozluźniła mnie i otworzyła mi opcję których wcześniej nie dostrzegałem, opcje na jakieś działanie. Więc jaki sens jest nie dostrzegać tego mechanizmu? Jaki sens jest nie wykorzystywać go i po prostu za każdym razem, jak jesteś w negatywnej sytuacji, jak czujesz negatywne emocje, okej, dlaczego? No, tu jestem smutny, bo pomyślałem sobie, że jestem niewystarczający, bo X Y Z. Tu jestem zestresowany, bo jak nie zarobię pieniędzy, to nie będę mieć za co zapłacić za, za jakieś tam leki, bla, bla, bla. Nie? Um, I kurwa, spójrz sobie na to i zacznij to odwracać. Zacznij znajdować perspektywę pozytywną w tych wydarzeniach. Zacznij patrzeć na to w taki sposób, jakby to była tylko iluzja. Zaufaj temu, że po prostu jesteś teraz w negatywnym stanie. To jest tylko stan. To nie jest, to nie jest sytuacja. To nie jest rea- to nie są realia. To jest tylko twój stan. Nieważne jak chujowo byś się czuł, jesteś po prostu w negatywnej perspektywie. I to, co możesz zrobić, to po prostu zmienić ją, a jeżeli nie potrafisz, to zaufać temu, że to jest tylko chwilowy moment. I co się dzieje często? Jeżeli zaufasz temu, zaakceptujesz, że to nie jest prawdziwa sytuacja, to jest tylko mój stan. Jestem teraz w dołku emocjonalnym, bo sam siebie oszukuję. I tyle. Akceptujesz to. Nic z tym nie robisz. Zostawiasz to na jeden dzień, na dwa dni. Po prostu nieważne jak chujowo się czujesz, jak zestresowany, akceptujesz, że to jest tylko iluzja. Wiadomo, podejmujesz różne działania na spokojnie. Jeżeli na przykład jest to stres spowodowany, spowodowany finansami, no to podejmujesz działania, żeby zarobić pieniądze i tak dalej, ale nie stresujesz, nie, nie próbujesz robić coś z, z tymi problemami, które gdzieś tam pojawiają ci się w twojej głowie. Nie próbujesz tego w jakiś sposób rozwiązywać. Nie próbujesz przygotowywać się na te okropne sytuacje, które tam ci się pojawiają w głowie. Nie myśl o tym. Po prostu zaakceptuj, że to jest iluzja. I co się najczęściej dzieje, to po kurwa dwóch, trzech dniach nagle to znika. Tego nie ma. To jakby zniknęło samo z siebie. Sytuacja się nie zmieniła. Zmieniła się twoja perspektywa, bo wcześniej byłeś po prostu w negatywnych emocjach. To bardzo mocno przekłada się na interakcje z kobietami. Jeżeli jesteś w negatywnych emocjach, jeżeli masz przekonania, że wszyscy wokół są źli, że wszyscy wokół chcą cię atakować, jeżeli masz przekonania, że kobiety nie są tobą zainteresowane, że jesteś pięć na dziesięć, to będziesz sabotował wszystkie interakcje. Po prostu. Będziesz je sabotował. Bo za każdym razem, jak tylko twój umysł, który jest sfokusowany na to, żeby doszukiwać się zagrożeń, za każdym razem, jak tylko on zauważy potencjalne zagrożenia, potencjalne sytuacje pasujące do wzorca, no to będzie cię ostrzegał i będziesz albo wychodził z tych interakcji, będziesz zakładał, że jesteś atakowany, będziesz zakładał, że jesteś odrzucany i będziesz sam sabotować właśnie te interakcje. Będziesz je zakańczać, będziesz wnosił negatywne emocje do interakcji i wtedy laska będzie się wycofywać. To jest naturalny proces dla wielu facetów. To jest na-, na-, naturalna kolej rzeczy. Mają tak bardzo wiele historii, których nie kontrolują, że po prostu to oni sami siebie odrzucają. Nawet tego nie są w stanie zauważyć. Masz, jako przeciętny facet, masz multum możliwości poznawania kobiet wokół siebie. Ale po prostu twój mindset ci na to nie pozwala. Po pierwsze, nie pozwala ci na podjęcie działania, bo już przed podjęciem działania już masz historię, że jesteś niewystarczający, że wydarzy się coś negatywnego, że zza pleców laski wyjdzie trzech jej wielkich braci i były i zadźgają cię nożami i napierdolą w jakiejś ciemnej uliczce. Masz kurwa multum dziwnych historii jeszcze zanim podejdziesz. Nawet jak mały procent facetów odważy się podejść, to mają później w trakcie interakcji historię. A, że to, co powiedziałem, było niewłaściwe, to, co powiedziałem, było niewystarczające. Teraz laska jest y, skripowana tym, znudzona, ja pierdolę, pojawia się taka spirala w ich głowie i no, no dobra, y, bla, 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 muszę już iść. <laughs> I goście sami po prostu odrzucają te laski. One, oni później myślą, że nie wiem, że to oni zrobili coś głupiego, myślą sobie, że laska była niezainteresowana, że byli niewystarczający, a tak naprawdę oni to wszystko mają tylko w swojej głowie, to jest ich interpretacja. I oni to przelewają na rzeczywistość i dostosowują swoje zachowania do tej interpretacji, bo wierzą, że to jest prawda. Jeżeli wierzyłbyś w stu procentach w to, że w twojej lodówce jest tygrys, no to jak byś otwierał tę lodówkę? O ile w ogóle by się otwierał, to byś, byłbyś bardzo skripowany i przygotowany na atak. I to jest właśnie to, co robi wiele mężczyzn w przypadku poznawania kobiet. Jeżeli już w ogóle dochodzi do otwarcia, no to są zajebiście postresowani w trakcie tej interakcji, bo cały czas doszukują się zagrożenia. No bo kobiety są złe, no bo ja jestem niewystarczający. Nie da się tego zmienić bez zmiany przekonań. A nie da się zmienić przekonań, jeżeli wierzysz w to, że przekonania są prawdziwe. Trzeba zrozumieć, jak działa dzisiejszy świat.
Jak działa kult racjonalizmu? Dlaczego to ci nie pomaga? Dlaczego racjonalizm jest dobry do robienia gadżetów elektronicznych, ale nie do zarządzania swoim życiem? I to tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeżeli chciałbyś o coś dopytać, jeżeli coś było kontrowersyjne i myślisz sobie, co on pierdoli, zwłaszcza ten temat o badaniach. Wiem, że to striggeruje wiele osób. Jeżeli coś jest niezrozumiałe, napisz w komentarzu, chętnie się do tego odniosę, czy to właśnie w komentarzu, czy nagrywając kolejny film. I zostaw po sobie jakiś ślad węglowy, jakąś łapkę w górę, subskrypcję, żeby się kanał dobrze pozycjonował. I to tyle w tym filmie. Umów się na konsultację, jeżeli uważasz, że mogę pomóc Ci rozwiązać jakiś Twój problem. Na razie.